Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na taką mini recenzję błyskawicy. Mini, dlatego że w sumie będzie tutaj wszystko poza plusami i minusami. Na końcu plusy i minusy omówię w trakcie gameplayu. A postanowiłem zająć się błyskawicą, bo jak wiecie, gdzieś tam staram się uzupełniać te stare powtórki, a ostatnio według mnie błyskawica odzyskała trochę życie po tych zmianach w perkach, ogólnie w zmianach dowódców i tak dalej. Teraz gra się nią naprawdę, naprawdę przyjemnie, tym bardziej, że jeżeli zastosujecie ten mój, że tak powiem, setup, to można z nim zrobić naprawdę fajne wyniki, gdzie w sumie niejednokrotnie na streamie udało się wyciągać, nawet na streamie w kilku bitwach średnio ponad 100 tysięcy zrobionych obrażeń. No jest to dosyć charakterystyczny okręt i trzeba się do tego dostosować, no, dosyć mocno się różni od innych, ale to już wspomnę oczywiście dalej. Zaczniemy standardowo od parametrów. Dla tych, którzy nie wiedzą, zastanawiają się, a może chcecie kupić błyskawicę za węgiel, to myślę, że ta recenzja Wam pomoże. To jest taki coś w rodzaju błyskawica w 2021 roku, jak sobie radzi. Kliknij i zobacz jak. Zapraszam na parametry. Ja oczywiście jak przechodzę do parametrów, to przypominam, że to co omawiam, to już jest z proponowanymi kapitanem, flagami i modułami itd., itd. Pancerz to mocno standardowo na 7 tierze 16, 16, 16, 10 mm. Jesteśmy sporej wielkości niszczycielem. Żywotność to 17 950, to jest z perkiem na HP, jak dobrze pamiętam. Artyleria to są 3 podwójne, jedna pojedyncza 120, 6 sekund przeładowania. No chwilę się przeładowuje, ale mamy 120 i to sporo tych 120. Mamy 18 sekund obrotu, 114 metrów rozrzutu, 10% szans na podpałę, 20 mm penetracji, APki to 2200, 14,4 zasięgu, to jest z perkiem i 900 metrów na sekundę prędkość wylotowa, co jest całkiem fajnym, przyjemnym wynikiem. Z przodu mamy pojedynczą, z tyłu mamy dwie podwójne, jakoś tam się te wieże kręcą, spoko, dają radę. I to jest w zasadzie nasza główna broń. Torpedy to są dwie potrójne 533, które mają 8 km zasięgu, 57 węzłów prędkości, 14 400 uszkodzeń i kilometr 200 z wykrycia. Raczej staramy się tutaj grać na artylerię. Torpedy to jest taki w zasadzie dodatek, gdzieś tam sobie czasami jak wyskoczymy zza wyspy. Oczywiście możemy się bawić DDK torpedowego, ale raczej to się nie opłaca. Tutaj głównie gramy działami i to się sprawdza. Bomby głębinowe, 2800 uszkodzeń, liczba ładunków 2, bomby w ładunku 6, czas przeładowania bomb 40 sekund. Obrona przeciwlotnicza, no to niestety, ale tutaj jest bieda. 3,5 km tylko, stałe uszkodzenie 83, na krótko mamy 49, na średnim 63. No niestety tutaj się nie obronimy, jeżeli chodzi o obronę przeciwlotniczą, coś tam pewnie podrzucamy na tym bliższym zasięgu, Jak nam się pelota połączy, no to jeszcze, jeszcze, ale mamy tutaj dym, który nam ewentualnie pomoże, więc no nie jest jakoś turbo źle, ale szału nie robi ta pelota, ale dym jakby coś w razie czego jest. Sporym plusem to oczywiście manewrowość. Mamy tutaj bazowo 41 węzłów, błyskawica jak się rozpędzi, jeszcze dorzucimy sobie do tego dopałkę, no to już wcale nie jest nas tak łatwo trafić, zwłaszcza na tych tierach siódmych, szóstych, ósemkach, gdzie gracze, znaczy w sumie na dziesiątkach też mamy niedoświadczonych graczy, ale to mniejsza z tym, gdzie są właśnie tacy gracze, więc no czasami mają <laughs> problemy z trafieniem i to się sprawdza. 4,6 sekundy przestawienia steru, 610 promień skrętu jest ok, kamuflaż to 6,8 na tym tierze, mogłoby być troszkę lepiej, no ale jesteśmy raczej dedekiem działonowym. No i na tym tierze w zasadzie, jeżeli nie spotkamy Leningrada, coś w ten deseń, to raczej porobimy. No, japońskie dedeki mają pozamiatane, z europejskimi też sobie poradzimy, mimo tego, że one mają tą swoją naprawkę. No naprawdę jest niewiele, jeżeli ogarniecie błyskawicy, jest niewiele niszczycieli na tym tierze, które są w stanie wam się postawić i w sumie na ósemkach też jest kilka takich, których raczej będą was unikać. Oczywiście no Akizuki, Kozak, no to was zmasakrują, no ale to jest coś, co w zasadzie zmasakruje wszystkie inne dedeki na tych tierach. Oczywiście modyfikację głównego uzbrojenia. Na tym slocie można by zaryzykować modyfikację do ładowania silnika, ale to już pozostawiam wam do kupienia za węgiel. Ja gram na ochronie maszynowni. Mam wrzucony tutaj modyfikację systemów celowniczych, tak żeby zmniejszyć rozrzut, bo czasami potrafi rzucić takim kartoflem. I mam czas przestawiania steru. Ewentualnie, jeżeli chcecie, to możecie sobie zmienić na modyfikację napędu, żeby tak troszkę szybciej się zbierać. Mamy 3 razy dym i 3 razy dopałkę. Kapitan prezentuje się następująco. Nie mam tutaj wziętego nadzorcy, mam za to hapeki i przepływ adrenaliny, mam poprawione podpalanie. Za ostatnie dwa, bo tutaj jest 19-punktowy kapitan, jak dobiję go w końcu za 700 lat, to najprawdopodobniej wezmę poprawiony sprzęt eksploatacyjny, żeby wydłużyć trochę dym i wydłużyć troszkę dopałkę do tego silnika. Mam oczywiście kamo i mam tutaj wzięty zasięg. I to jest bardzo ważny perk według mnie, bo z nim właśnie błyskawica odzyskuje swoje, można powiedzieć, dawne walory. Kiedyś, kiedyś, uwaga, wracamy do historii, błyskawica mogła strzelać z niewidki. Kiedyś można było w ogóle, okręty miały większy zasięg niż możliwość spota po wystrzale, więc można było błyskawicą strzelać z niewidki. I to był naprawdę duży atut tego okrętu. No obecnie już czegoś takiego się nie da zrobić, ale jeżeli właśnie dorzucimy sobie tego zasięgu, to możemy pięknie na pełnej prędkości palić sobie pancerniczki, krążowniczki na tych tierach, nawet dziewiątki, nie oszukujmy się, zdarzają się dziewiątki, które nie ogarniają Niejednokrotnie na streamie mieliśmy losowania błyskawicą na dziewiątki i wychodziło się z bitwy mając 120 tysięcy uszkodzeń, ze 3 fragi, bo nikt nie był w stanie trafić. Wystarczyło się tam pięknie na uciekającej ustawić przód, tył, przód, tył i łoiliśmy gościa, pożar, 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 trochę obrażeń, pożar, pożar, pożar i do widzenia, i Iowa poszła do piechu. Także to jest bardzo ważny perk, który wpływa naprawdę bardzo, ale to bardzo korzystnie na błyskawicę. Takie jest moje zdanie i dlatego zapraszam Was teraz na bitewkę. Zanim przejdę do samej błyskawicy, kilka słów wyjaśnień, bo ostatnio parę osób pytało w komentarzach, dlaczego nie pokazuję tablic końcowych. Dlatego, że jak się zna ekonomię, to nie trzeba oglądać tablic końcowych, żeby wiedzieć, jakie okręty. Ogólnie mam zamiar zrobić materiał specjalnie o tym, jakie są współczynniki zarabiania na danym tierze danych okrętów, tak żeby właśnie nie było jak najmniej takich pytań. Już dawno, w zasadzie to rok temu zmieniłem, jak wyglądają recenzje, zmieniłem całkowicie skład tych recenzji, czyli właśnie podział na parametry, gameplay, plusy i minusy i tak dalej, i tak dalej, gdzie w podkładzie pokazuję wam bitwę, której nie komentuję, pokazuję wam no, w zasadzie gameplay, ja sobie tutaj omawiam okręt, pokażę wam kilka jakichś takich ciekawszych akcji z jednej z dwóch bitew i na tym się to kończy, ponieważ ekonomia, ogólnie materiał o ekonomii jest już na kanale, ale chodzi o to, żebyście wiedzieli, jak dane okręty na danym tierze zarabiają, bo dane okręty na danym tierze mają taki sam współczynnik zarabiania. Wszystkie siódemki zarabiają tak samo, tylko to od was zależy, ile zarobicie, bo zależy, w co będziecie strzelać i co będziecie robić w tej bitwie. Dlatego na kanale jest już materiał o ekonomii i polecam tam to obejrzeć. Koniec off-topa, przechodzimy do błyskawicy. Okręt, który gdzieś tam w międzyczasie dostał parę nerfów, dostał parę buffów ostatnio, gdzieś tam niepotrzebnie według mnie buffowane to torpedy, gdzieś tam ludzie się domagali poprawy camo, a według mnie zamiast poprawy camo to przydałoby się jeszcze troszkę poprawić główną artylerię zamiast zabawy z torpedami i wtedy błyskawica byłaby już w ogóle super. To jest dedek działonowy, według mnie osobiście. Raczej torpedy to jest opcja dodatkowa, a tutaj ludzie mocno się upierali, żeby zmniejszyć camo, będziemy grać na torpedy, będzie super. No niestety, ale te torpedy nie są jakoś nie wiadomo jakie, mają 14 400 uszkodzeń alfy, to nie jest w sumie zły wynik. Całkiem szybko się przeładowują, więc no to jest spory plus. A jeżeli poprawiliby im alfę czy coś, to wtedy zabraliby im przeładowanie i tak dalej, więc to by kółko graniaste by się kręciło i by się tak skończyło. A obecnie błyskawica po tych zmianach w perkach naprawdę bardzo przyjemnie jest mi ją wyprowadzić z portu na streamie, pograć sobie. Lubię grać na dedekach, o, to jest dobre określenie. I tak, błyskawica często ostatnio bywa na streamie, zresztą w sumie poza streamem też lubię sobie nią popływać gdzieś tam. No fajnie się nią męczy, bebeczki. Na początku lecimy sobie gdzieś tam do kapa, przepilnować kapa.
Zwłaszcza jesteśmy na swoim tierze, na ósemkach, gdzieś tam radarów za wiele nie ma, to możemy sobie pozwolić właśnie na podpłynięcie troszkę bliżej, przykitać się przy kapie i ewentualnie gdy nas tam coś wyświeci, to wtedy wykorzystujemy swoją prędkość, wykorzystujemy dopałkę, ewentualnie dym i uciekamy z kapa i robimy swoje, po prostu strzelamy, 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 jeszcze raz strzelamy. To jest właśnie główne zadanie błyskawicy: strzelać, strzelać, palić, palić, robić obrażenia. I można się błyskawicą naprawdę fajnie bawić. I można tym niszczycielem sporo zarobić, bo jak będziemy grać typowo dedekowo o kapy, będziemy się bić z innymi niszczycielami, czyli fajnie wtedy ekonomia skacze i wtedy można też fajnie na błyskawicy zarobić, więc można, jak najbardziej tak. Fajny, przyjemnie. Właśnie tego, co zawsze mi brakowało na błyskawicy, to jest zasięg, bo kamo, jeżeli mamy duże kamo, to ja przynajmniej oczekuję też i fajnego zasięgu. I teraz ten zasięg jest naprawdę, naprawdę spoko. Te torpedy, nie będę mówił aż tak źle o nich, ponieważ czasami się przydają, gdy gdzieś na uciekającej nas goni pancernik, gdzie się zadymimy i coś nas puszuje w ten dym, czy nawet wygonić dedeka z dymu można oczywiście tymi torpedami, więc o tym jak najbardziej nie zapominajcie. Ale tutaj mam taki mały syndrom, jak na przykład grałem na Leningradzie, gdzie strzelałem sobie, strzelałem i po prostu zapominałem o torpedach. I na błyskawicy mam podobnie, po prostu o nich zapominam. Gdzieś tam się ustawiam ładnie za wyspą, gdzieś tam się kombinuję na uciekającej, obijać sobie pancerniczki, obijać sobie krążowniczki, robiąc obrażonka i nagle wow, ja tu mam torpedy, przecież można się jakoś fajnie ustawić, jeszcze nimi odgonić przeciwnika. No i właśnie wtedy coraz częściej, wiecie co, tak ostatnio, bodajże w tej bitwie, która leci teraz w podkładzie, jakoś tak się zastanawiałem, ciekawie jakby na przykład dali możliwość wymiany dymu na naprawkę, bo i tak coraz częściej błyskawicą gram na zasadzie nawet nie używania dymu. Jak użyję jeden z tych trzech dymów w bitwie, to jest spoko. Oczywiście dla początkujących graczy ten dym będzie bardzo pomocny, bo można się zadymić, można sobie postrzelać, tylko pamiętajcie, żeby w dymie się poruszać, to wiecie, przód, tył, przód, tył, żeby w razie gdyby szły torpedy, to być w stanie je wymijać. Tak fajnie by było, gdyby dali możliwość właśnie wymiany na naprawkę. W zasadzie takim błyskawicą na tym siódmym tierze gram trochę jak Chabarowskiem na dziesiątce, czyli ustawiam się i obijam sobie przeciwnika, ustawiam się według przeciwnika. Pamiętajcie, że tego typu dedekiem wy się musicie ustawić do przeciwnika, a nie przeciwnik do was, czyli wykorzystujecie mniej więcej wyspy wokół siebie, jeżeli to nie ocean, tak aby on miał utrudnione celowanie. Jeżeli widzicie, że przeciwnik was celuje, zaczyna strzelać, no to wtedy oczywiście kombinujecie, pokazujecie mu tyłeczek zamiast całej burty. Oczywiście lepiej zrezygnować czasami z tych pierwszych dwóch wież, tym bardziej na niszczycielu, lepiej pokazać sam tyłek i sobie obijać, tym bardziej na błyskawicy, gdzie z tyłu mamy główną siłę, z przodu mamy tylko tą jedną pojedynczą, wieży, więc za wiele aż tak turbo nie tracimy. No i obijamy sobie, obijamy i palimy. I to jest właśnie to, co ja osobiście na błyskawicy lubię. I to mi się obecnie gameplay podoba. Nie będę mówił, że nie zasługuje. Przydałby się jakiś mały buff jeszcze, no ale to przecież każdy Polak powie o polskim okręcie, że potrzebuje buffa. Ale według mnie obecnie, gdybym miał wybierać między błyskawicą a orkanem, wybieram osobiście błyskawicę. Fajnie, chciałbym zobaczyć, gdyby błyskawica miała naprawkę, to byłoby to całkiem, całkiem ciekawy eksperyment. Może kiedyś, czemu nie? Ja osobiście błyskawicę lubię, jeżeli chcecie ją wziąć za węgiel i lubicie niszczyciele, działo nowe na działa, to nie będziecie zawiedzeni. Zagrajcie sobie, pokombinujcie, potestujcie, tym bardziej teraz, gdy możemy sobie testować kapitanów. Pamiętajcie, że teraz jest ten moment, gdzie warto sobie na niektórych okrętach potestować kapitanów, poeksperymentować, gdzie możemy sobie za darmo ich resetować, więc to jest właśnie ten moment, w którym możecie sobie wyciągnąć błyskawicę, pokombinować z kapitanem, a nuż może wam się uda błyskawica, która gdzieś tam w porcie u was stoi, jej nie używacie, czy zastanawiacie się wziąć za węgiel. Czy warto wziąć błyskawicę za złotówki? No tutaj bym się jeszcze zastanawiał. Lepiej ją wziąć za węgiel, więc nie będzie aż tak bolało, jeżeli wam się nie spodoba. To by było na tyle w tej recenzji. Niestety plusów i minusów nie będzie, tak jak wspominałem gdzieś tam w trakcie, powiedziałem plusy, minusy. Plusy to oczywiście manewrowość, artyleria główna, minusy no to kamo, gdzieś ta pelotka jest minusem, no i może i gabaryty. A poza tym plusem to oczywiście wygląd. Mi błyskawica się bardzo, bardzo podoba. Dziękuję Wam pięknie za obejrzenie tego materiału. Dajcie znać, jak Wam obecnie błyskawica. Graliście, nie graliście, wykorzystywaliście te nowe perki, czy raczej błyskawica stoi w porcie. Dajcie znać w komentarzach i trzymajcie się, hejo. Pa, pa.